Cześć! Dziś pokażę Wam laptopa Dell e7240. Jest to laptop z segmentu budżetowego i przeznaczony jest głównie dla studentów, wykładowców, pracowników biurowych i małych przedsiębiorstw. Ale zanim zacznę prezentować Wam szczegółowo ten sprzęt, wrzucam Wam planszę ze spisem treści, żebyście wiedzieli, o czym mówię w danej minucie filmu. Posiada on matrycę o wielkości 12,5 cala oraz rozdzielczości 1366 na 768 pikseli. Laptop waży 1,3 kg. Jeżeli chcielibyśmy porównać tego laptopa do standardowego laptopa o wielkości 15,6 cala, to sprawa wyglądałaby w ten sposób. Laptop 15,6 cala, laptop 12,5 cala. Przejdźmy teraz do budowy tego laptopa. Klapa matrycy wykonana jest z metalu. Podobnie sprawa wygląda z zawiasami. Zwiększa to sztywność i wytrzymałość sprzętu. Matryca, jak i jej ramki są matowe. Zwiększa to komfort pracy, ponieważ większość odbić światła jest niwelowana. Na górnej krawędzi ramki umieszczona została kamera wraz z mikrofonem, która odbiega od dzisiejszych standardów. Klawiatura posiada klasyczną konstrukcję. Podobnie sprawa wygląda z płytką dotykową. Warto jednak zaznaczyć, że touchpad posiada wydzielone przyciski. Omówię teraz złącza, jakimi dysponuje to maleństwo. Z lewej strony pod matrycą znajdują się przycisk do wyciszenia głosu, przycisk do zmniejszenia poziomu głośności oraz przycisk do zwiększenia poziomu głośności. Po prawej stronie znalazł się przycisk zasilania, a zaraz obok niego ulokowane zostały diody informujące użytkownika o pracy dysku, naładowaniu baterii oraz stanie sieci. Zamykając laptopa i patrząc na górną jego krawędź, ujrzymy diody informujące nas o zasilaniu, pracy dysku, jak i poziomu baterii. Od przodu znalazły się wyłącznie głośniki. Na tyle obudowy zostały zaimplementowane złącze Ethernet, dzięki któremu na przykład na konferencjach będziemy mogli podpiąć się pod sieć, złącze USB w standardzie 3.0, port HDMI, pod który będziemy mogli podpiąć na spokojnie projektory, konsole i tym podobne, kolejny USB w standardzie 3.0 oraz złącze zasilania. Na lewej stronie obudowy znajduje się wylot powietrza, fizyczny przycisk, który pozwala nam wyłączyć bądź włączyć sieć oraz czytnik kart Smart Card. Prawa strona obudowy to czytnik kart pamięci, złącze słuchawkowo-mikrofonowe, USB w standardzie 3.0 oraz złącze Mini DisplayPort. Osoby, które w laptopach potrzebują złącza D-Sub, mogą powiedzieć, że ten laptop nie jest dla nich. A ja mogę Wam pokazać, że za 20 czy tam 30 zł możemy wyposażyć ten laptop właśnie w to złącze.
Kupując odpowiednią przejściówkę, będziemy mogli podpiąć starszego typu monitory i projektory. Na spodzie obudowy mamy dostęp do wymiennej baterii. W laptopach poleasingowych bateria powinna starczać na nie mniej niż godzina pracy urządzenia. Nie inaczej było w tym przypadku. To jest bateria o pojemności 45 Wh i podczas testów spisywała się całkiem spoko, ponieważ pod obciążeniem laptop pracował godzinę i 50 minut. Na spodzie obudowy mamy również port dokowania, o którym opowiem w innym materiale. Po wypięciu baterii uzyskujemy dostęp do portu WWAN oraz do dwóch śrubek. Do portu WWAN możemy wsunąć kartę SIM i korzystać z internetu w dowolnym miejscu. Działa to identycznie jak w smartfonach. Po odkręceniu tych dwóch śrubek mamy dostęp do komponentów, do pamięci RAM oraz do dysku. Dzięki zastosowaniu takiego rodzaju dysku nie będziecie czekać kilku minut na włączenie się laptopa, a zaledwie parędziesiąt sekund. Za wydajność tego maleństwa odpowiada procesor Intel i5 4310U. Jest to niskonapięciowa jednostka, która bardzo dobrze sobie radzi w pracach biurowych. 8 GB pamięci RAM, 128 GB dysk twardy, na który zainstalowany jest Windows 10. Mówiąc o wydajności, mam na uwadze fakt, że laptop na spokojnie poradzi sobie z bardzo dużymi plikami tekstowymi. Na potwierdzenie tych słów, plik z Worda o wadze 23 MB. W parę sekund wczytuje się ponad 5000 stron zapełnionych tekstem. W kwestii przeglądania internetu w przeglądarce również nie powinno być problemu. Otwarcie kilkunastu kart nie robi wrażenia na tym laptopie. Jeżeli chodzi o kulturę pracy tego laptopa, uważam, że jest bardzo dobrze. Przez pierwsze 30 minut testowania laptop był bezgłośny, natomiast później były słyszalne wentylatory. Biorąc pod uwagę temperatury na spodzie obudowy, uważam, że jest git. Elementem, który się grzeje najbardziej, jest ten element, ponieważ pod nim znajduje się cały układ odprowadzania ciepła, natomiast cała reszta obudowy jest właściwie ciepła. Podsumowując, za stosunkowo niewielkie pieniądze dostajemy mobilny, wytrzymały i szybki sprzęt. Na sam koniec zostawiam Wam jeszcze planszę z zaletami i wadami tego laptopa.